Witajcie na kanale Sam Wiesz Jak. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyczyścić iRobota Roomba 966. Roombę odkręcamy do góry nogami i zaczynamy. Zaczynamy tutaj od tego kółeczka, trzeba je wyjąć. Tutaj, jeżeli by były jakiekolwiek włoski, to trzeba je stąd powyjmować. Ja jeszcze widzę, że tu jest to kółeczko pooblepiane czymś, więc też to muszę zeskrobać. I wkładamy z powrotem. Jeszcze tu można wyjąć jeszcze całe to. O. O. Wyciągnęłam. I pod tym też jeszcze różne rzeczy możemy znaleźć. No właśnie. Dobrze. I wkładamy z powrotem. I teraz kółeczko. Następnie widzimy tutaj, jak włosy się oplątały dookoła tego kółeczka z takim trójramiennymi szczotkami. I do tego potrzebujemy taki śrubokręt i odkręcamy. Widać, ile włosów się koło tego kółeczka zaplątało. Możemy sobie pomóc nożyczkami. A nawet jakaś chyba i gumka do włosów. Możemy przeciąć, łatwiej będzie nam zdjąć. Jest wyczyszczone. I kółeczko zakładamy z powrotem.
Śrubokręt i kręcimy w prawą stronę. Jak poczujemy lekki opór, to już przestajemy, tak żeby to się tutaj kręciło. Następnie naciskamy tutaj dwa żółte guziczki do siebie i podnosimy tą klapkę. Wyjmujemy jeden wałek i tak samo tutaj spod spodu wyciągamy włosy. Tutaj wiem, że to też się wyciąga, ale niestety ja teraz jakoś nie mogę tego wyciągnąć, bo tam czasami też się jakieś włosy potrafią zaplątać. I kolejny wałek ściągamy z drugiej strony. I jeszcze włosy nam się oplątały tutaj. Pomagamy sobie też nożyczkami. Te części wszystkie oczywiście raz na jakiś czas dobrze by było sobie wymienić. Co włos zrobił nam tutaj z wałkiem? Trzeba będzie ten wałek wymienić. I teraz ściereczką przecieramy tutaj miejsce, gdzie te wałki były. I tu właśnie, nie wiem czy to teraz widać, jest taki czujnik. I ten czujnik też trzeba przetrzeć, dlatego że on wskazuje, kiedy pojemnik na brud trzeba opróżnić. Jeżeli nie będziemy przecierać tego czujnika, no to po prostu robot zwariuje i będzie nam pokazywał cały czas. Mimo że opróżnimy pojemnik na nieczystości, to i tak, i tak wtedy będzie pokazywał, że trzeba go wymienić. Ok. Mamy przetarte. Z powrotem wkładamy wałki. Jest tutaj rysunek, że ciemniejszy wałek tutaj na dół, jaśniejszy na górę. I jest też narysowane, gdzie mamy żółtą końcóweczkę, czyli tak, wkładamy w taki sposób.
I teraz drugi wałek. I tak samo najpierw żółta i zamykamy. To, co możemy jeszcze tutaj zrobić, to jest przeczyszczenie tutaj tych czujników. Są to czujniki odpowiedzialne za to, żeby Roomba na przykład, jeżeli odkurza nam na którymś poziomie, pierwszym, drugim, żeby nie spadła ze schodów. Ona wtedy dzięki temu, że ma te czujniki, wie, kiedy ma się zatrzymać. I tutaj te blaszki odpowiadają za ładowanie. Jak Roomba wjeżdża do ładowarki, zaczyna się ładować. Żeby właśnie mogła zacząć się ładować, też te blaszki muszą być czyste. Następnie odkręcamy sobie Roombę. Jest jeszcze coś takiego jak opróżnianie pojemnika na brud. Wyciągamy. Możemy przetrzeć. I teraz tak. Tutaj przyciskamy i otwieramy tutaj tą szufladkę i stąd właśnie wyrzuca się do kosza nieczystości. Zamykamy. A tu znajduje się filtr. Przyciskamy, otwieramy i tutaj jest filtr, który także się czyści. Nasz filtr już wymaga tutaj wymiany, więc od razu pokażę, jak go wymienić. To jest filtr stary, a tu mamy filtr nowy. Taka jest różnica. I otwieramy sobie ten nowy i wkładamy. Zamykamy i wkładamy do Roomby. I to wszystko. Tyle właśnie brudu wyciągnęłam ze swojej Roomby. Włosy, kurz. No i właśnie ten filtr, który został wymieniony. Jeżeli ten filmik był dla Was pomocny, to zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia.